Kochani, dzisiaj otrzymałem taką oto przesyłeczkę, więc chciałem zrobić unboxing tego, co tutaj jest w tej czarnej, no nie obudowie, w czarnym opakowaniu. Towarzyszy mi kolega Robbo. Więc zaczynamy. Znaczy ja już ten unboxing zdążyłem zrobić z pudełka kartonowego troszeczkę wcześniej, <laughs> dlatego że w środku były cukierki, a konkretnie krówki. To jest taka moda teraz wśród polskich producentów różnych retro gadżetów. I u Drygola znajdziemy te krówki, i u Lotarka. Krówka wygląda od Retronics tak. Jest bardzo smaczna, bo przyznam się, że już zdążyłem dwie zjeść. <laughs> Łącznie Jurek dorzuca trzy króweczki do takiego pudełka. Z tym, że no, były tak smaczne i pierwszą chciałem spróbować i była bardzo smaczna, więc przed drugą się nie mogłem oprzeć, a trzecia wytrzymała cudem tylko dlatego, że właśnie pomyślałem, że nagram filmik o tym, więc jak tylko skończę ten filmik kręcić, to już tej trzeciej króweczki też nie będzie. I zaczynamy. Są tutaj dwie części tej przesyłki, dlatego że jest książka, zaraz zobaczycie jaka, oraz dyskietka. Zaczniemy może od książki. I już się nam wyłania przepiękny kolor, przepiękny kształt, bo książki wiadomo mają przepiękne kształty. Haha. Jak widzicie, jest to mm, wydana w serii Klasyka Informatyki. Mapa pamięci Atari X L X E. Podstawowe procedury systemu operacyjnego z dodatkami. Yy, tutaj mamy dwie daty, właściwie dwa e, lata wydania. W osiemdziesiątym ósmym roku e, ta wersja oryginalna, którą e, Jurek Dudek no, wydał jeszcze raz, w formie, w formie oczywiście zmienionej, poprawionej w dwa tysiące dwudziestym roku. Mamy tutaj taką informację właśnie, że są dodatki, historia Zientary, Flashpack, Inflate. To są takie hasła skrótowe i zaraz o tym sobie opowiemy.
Jak widzicie, wszystkie tutaj te elementy są tak jak w oryginale. Klasyka informatyki to nie, ale Stołeczny Ośrodek Elektronicznej Techniki Obliczeniowej, tak było w oryginale w osiemdziesiątym ósmym roku. Informatyka mikrokomputerowa, napis Atari oczywiście, Warszawa w tym miejscu. Z tej strony książka wygląda tak. Retronics Publishing, wydawca Retronics Publishing, Magdalenka, jest numer I S B N. Książka wygląda w ten sposób. Ja Wam pokażę dla porównania, już sobie tu przygotowałem. Oryginał właśnie z osiemdziesiątego ósmego roku. Mam. Również Wojtka Zientary, właśnie ta mapa pamięci, podstawowe procedury systemu operacyjnego, właśnie z Warszawy z osiemdziesiątego ósmego roku. Tył wygląda troszkę inaczej. Cena jest, <laughs> jak na dzisiejsze warunki, kosmiczna dziewięćset dwadzieścia złotych. Oczywiście to kwestie inflacyjne i wtedy to były grosze. Wydane zostało przez SOETO z Warszawy. Jurek uzyskał licencję na to, żeby te książki wydać współcześnie. Pokażę Wam, jak wygląda objętościowo. Jest dużo większa ta nowa książka. Zresztą to pokazywałem już w jednym z poprzednich filmików dotyczących innej książki z tej serii i współczesnego wydania. I też jeżeli chodzi o grubość, no to są takie różnice. O, to będzie widać w kamerce. Tutaj, że ta książeczka z osiemdziesiątego ósmego roku jest cieniutka. To jest zaś, no tak na oko dwa i pół raza do trzech razy grubsza rzecz. I też kwestia jakości wydania. Jak widzicie, to był taki papier dosyć niskiej jakości, ze względu na to, że mm, duża zawartość ligniny w, w papierze, to żółcieje. Tutaj mamy przykład tabelek, które są robione właśnie w ten sposób w wydruku. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda u Jurka. Są listingi oczywiście w assemblerze. To tak, jeżeli chodzi o kwestie techniczne książki. O właśnie, tu pokażę. Może pana Robbo przesunę troszkę dalej, żeby, żeby tu mi nie przeszkadzał. Proszę bardzo. Listingi są czytelniejsze. To chyba ukłon w stronę czytelników o słabszym wzroku. Wszystko jest sformatowane od nowa, przepisane, dużo błędów poprawione. Schematy blokowe wyglądają w ten sposób obecnie, czyli są ładnie przygotowane.
Książka przepięknie złożona. W tej chwili czuję ten zapach świeżej książki, bardzo to lubię. Nigdy nie otwieranej i ta chemia drukarska zaczyna pachnieć. Dla mnie to przyjemne skojarzenie. To jeżeli chodzi o technikalia. Yy, naprawdę solidny kawał książki. To nie ulegnie zniszczeniu, tak jak łatwo ulegały zniszczeniu tamte. Akurat tej nie, jak widać tutaj mam w bardzo doskonałym stanie, yy, nieużywana. Yy, chociaż tutaj już jakiś zaciek. Yy, ale te, które książki ktoś intensywnie przeglądał, yy, to się rozpadały, rozklejały. Niestety wykonanie pozostawiało wiele do życzenia. Tutaj widać, że to jest tak solidnie zrobione, że jeszcze chyba długo, długo o, i zszyte, i sklejone. Więc podejrzewam, że to wytrzyma dużo więcej czasu w doskonałym stanie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o merytorykę, to yy, oprócz tej części, która była w oryginale, czyli yy, podstawowych procedur systemu operacyjnego, procedury startu komputera, przerwania systemowe, yy, procedury zmiennoprzecinkowe, oczywiście standardowe dodatki typu tablica przeliczeń systemu dziesiętnego na binarny i na szesnastkowy i tak dalej, rejestry systemu operacyjnego w pamięci RAM. Są też trzy dodatki, których w oryginale nie było. I to są trzy dodatki pisane specjalnie właśnie dla Jurka przeze mnie oraz przez Piotra Fusika, znanego jako Fox. Ta moja część znajduje się tutaj na początku, zatytułowana jest Przez morza i bajty, historię Wojtka Zientary i właśnie o tym traktuję. Traktuję o e, historii Wojtka Zientary, jego pasji e, żeglarskiej, jego pasji morskiej, e, jego historii, historii jego życia, jak to się stało, że on się zainteresował zarówno komputerami, jak i właśnie żeglarstwem. A oprócz tego właśnie takie historyjki, anegdoty z jego pracy zawodowej w Bajtku, przy czasopiśmie Moje Atari, tam był redaktorem naczelnym, a także właśnie tutaj, o, tutaj są przykładowe zdjęcia, Bajtek tylko Atari i powiem Wam, że trochę się przy tym napracowałem, jeżeli chodzi o źródła, tak, przeszukałem masę różnych rzeczy, także to ma charakter trochę taki naukowy, powiedzmy. Są przypisy, gdyby ktoś bardzo potrzebował odszukać źródła tego, co tutaj jest podane.
Współpraca też z Karenem opisana jest w pewnym stopniu, z wydawnictwem SOETO właśnie, które wydawało książki Wojtka Zientary. Są zdjęcia mojego autorstwa, różnorakie, wiadomości przez pana Wojtka dostarczone, ale też wygrzebane przeze mnie z czeluści historii ciekawostki. Łącznie tego jest, jeśli dobrze pamiętam, około czterdziestu stron tej przedmowy. trzydzieści osiem, tak? trzydzieści siedem. Tak, trzydzieści siedem minus tam początkowe, więc około trzydziestu kilku stron takiej przedmowy historii Wojtka Zientary. Uznaliśmy z Jurkiem, że to może być bardzo interesujące dla miłośników takich ciekawostek historycznych dotyczących komputerów, także ten dodatek się tutaj znalazł. A tutaj, jak widzicie, już się zaczyna przedmowa pana Wojtka z epoki, potem jest wstęp, no i cała ta merytoryczna treść dotycząca procedur, podstawowych procedur systemu operacyjnego. Bo przypominam, że ta seria miała kilka książek, były też dyskowe systemy operacyjne już wydane przez Retronics i są też dwie kolejne procedury interpretera Basica i coś jeszcze, ale w tej chwili nie pamiętam. Są też oczywiście książki innej treści, na przykład poradnik programisty Atari, poradnik użytkownika Atari. Są też w ramach serii SOETO inne książki, nie Wojtka Zientary, na przykład Poznajmy Ford czy Assembler Jana Ruszczyca. Także tych książek jeszcze podejrzewam, że Jurek wznowi kilka. Ale zanim wznowi, to możecie się cieszyć jeszcze tą książką, która ma jeszcze dodatki znanego na demoscenie Atari autora Piotra Fusika, Foxa lub tak jak on zapisuje zero X F od pewnego czasu. Jest to dodatek pierwszy. Zaraz tak, czy dobrze tutaj trafiłem na ten dodatek? Tak. Pierwszy dodatek dotyczy Flashpacka. To jest program, który Piotr napisał no już dosyć dawno do kompresji. Tutaj mamy, jak on wygląda. Jeszcze to jest natywny program, czyli uruchamialny na małym Atari. I użyty był na przykład ta, ta metoda kompresji, kompresji, która tutaj jest opisana, bo to nie tylko program, ale i format kompresji i sposób tej kompresji, był użyty w słynnym demie Drunk Chessboard.
Tutaj mamy opis całej tej metody. Mamy też drugi dodatek, bardziej współczesnej metody kompresji danych, inflate, aczkolwiek dane do tej kompresji są przygotowane na P C, ale za to na Atari jest bardzo szybka procedura, oczywiście autorstwa Piotra, deflate, czyli rozpakowywanie, tak? I to też jest wykorzystywane współcześnie na scenie atarowskiej, zarówno w demach, jak i w grach. Tutaj jest cała ta podstawa teoretyczna tej kompresji, jak i właśnie procedury dekompresji w postaci no właśnie assemblerowej. Chociaż nie, widzę, że tutaj C jest. Tak. Odczyt kodu Huffmana. Także dla osób zainteresowanych realnie programowaniem na małym Atari i to takim na wysokim poziomie, nie w Basicu przykładowo, to będzie bardzo interesująca lektura, bo wiadomo, ilość pamięci w Atari, czy liczba dostępnych kilobajtów, no nie jest z gumy. W związku z tym wszelkie kompresje są no, pożądane, tak? No, mamy dużo danych graficznych przykładowo, mamy dużo danych muzycznych. Jak to wszystko zmieścić przykładowo w sześćdziesięciu czterech kilobajtach? Często brakuje troszeczkę, więc myślę, że te dodatki Foxa no, w sam raz yy, się przydadzą. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o merytorykę tej książki. Dodam tylko oczywiście, że ten tekst pierwotny przechodził wielokrotnie sprawdzenie, takie po prostu poprawienie błędów, bo w starych czasach no, ta korekta też nie była najlepsza, więc dużo błędów przeszło zarówno w programach, jak i właśnie w tekście opisującym jakieś literówki, jakieś właśnie drobne problemy z przekłamania w kodzie. Tutaj jest gwarancja tego, że te wszystkie podane programiki działają, dlatego że właśnie Fox jest autorem no, programu, skryptu, który sprawdza po prostu poprawność tych wszystkich listingów. Wykorzystywany już chyba już nie w pierwszej, nie pierwszy raz do, do tych właśnie książek Dudiego, więc wydaje mi się, że to jest gwarancja tego, że to jest pozbawione błędów, a więc ma no, właściwości edukacyjne lepsze niż, niż ten oryginał. Dlatego polecam zdecydowanie, no oczywiście też z powodu tej, tej historii mojej, no po to się namęczyłem, żebyście nie musieli tego sami robić, a mieli ciekawe historie podane na tacy.
Tutaj jeszcze jest ta dyskietka przeze mnie nierozpakowana. Zaraz to zrobię. O. Dobrze. O, i mamy w pełnej krasie tę dyskietkę. Jak widać, jest porządnie wydana na firmowym papierze Retronics Publishing. Wygląda w ten sposób po wyjęciu z, z tej koperty. Tutaj mamy hologram. Także widać, że to oryginał. Pięknie to wygląda, szczerze powiedziawszy. Także tutaj Wam pokażę i polecam, rekomenduję, zachęcam. I to chyba wszystko z tego unboxingu dzisiejszego. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie.